Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Jesteśmy dzisiaj oczywiście u mnie na hodowli, bo gdzie byśmy mogli być indziej. Pokażę Wam zbiorniki, które zakładaliśmy ostatnio, te nowe, jak się prezentują. Pokażę Wam te trzy zbiorniki, gdzie wpuszczaliśmy krewetki, czyli tam Galaxy, Super Red Crystale i Black Crystale, tam przenosiliśmy. To Wam te zbiorniczki także pokażę. I chciałbym się skupić na jednym zbiorniku, tym moim największym, bo chciałbym Wam pokazać, jak fajnie to zaskoczyło. Przypomnę Wam, jak to było zakładane, jak zakładaliśmy ten zbiornik. Mniej więcej Wam poopowiadam, jak to się wszystko sprawuje. I ogólnie pokażę Wam może jeszcze zbiorniki, jak one wyglądają obecnie u mnie na hodowli, co się takiego dzieje. Więc zaczynamy, zapraszam. Na hodowli jeszcze trochę zbiorników mam do przełożenia. Cały czas nieszczęsne trifiaszczaty, które są na dole tutaj. One czekają, żeby je stąd wyłowić i przełożyć tam. Może to sobie zrobimy w kolejnym odcinku. Poprzekładamy. Mam jeszcze kilka innych zbiorników, gdzie może byśmy jakieś krewety coś przełożyli. Zobaczymy. Pokażę Wam na początek te trzy zbiorniczki, które są tutaj u góry. Tam, gdzie krewety ostatnio wpuszczaliśmy. Zobaczcie, jak to wygląda. Jak krewetki zrobiły porządek z glonami, to też jest ciekawe. Pamiętacie ten pierwszy zbiorniczek, który jest tutaj? Jak on wyglądał, ile miał tego glona, jak podłoże wyglądało, ile tego było. I tutaj naprawdę krewetki sobie z tym świetnie, świetnie radzą. Jest tego dużo, dużo mniej. Ja tutaj też staram się krewety nie dokarmiać jakoś super często. I one po prostu z głodu, no, dlatego że nie mają pokarmu takiego wrzucanego przeze mnie, to sobie skubią ten glon i ten glon naprawdę znika, nie? Ja może gdzieś tutaj przebitkę Wam wrzucę, jak to wyglądało wcześniej, a jak zobaczcie, jak wygląda obecnie, nie? I tutaj wszystko jest w porządku. Oczywiście na filtrze jeszcze jest puchato, ale podłoże czy ta boczna szyba, jest tego naprawdę o połowę mniej niż było wcześniej, jak nie było tutaj krewetek. Grzałka sama, zobaczcie. Grzałka, jak pamiętacie, była cała taka zielona, cała obrośnięta w takich długich, puszystych glonach zielonych. A teraz zobaczcie, że grzałeczka po wpuszczeniu krewetek Czyściusia, nie? Także krewetki sobie powoli tam gmerają, skubią, jedzą, także fajnie. Obok zbiorniczek z black krystalami. Tutaj też wszystko żyje, słuchajcie, żadnego trupa nie było. Tutaj też nie ma dużo krewetek wpuszczonych, bo tych krewetek tu było wpuszczonych może z 20 sztuk i one sobie gdzieś tam śmigają, jakbyśmy gmyrnęli. Zobaczcie, to one sobie tam, o, te krewety sobie gdzieś tam siedzą, nie? Są, także wszystko żyje, fajnie. Długo, bardzo długo te zbiorniki dojrzewały, z braku chęci, czasu, jakiegoś takiego, wiecie, podejścia do krewetek. One pół roku stały i dojrzewały, także to już myślałem, że jak tak dalej pójdzie, to będzie trzeba je znowu restartować, mimo że krewetek nie było w tych zbiornikach. To jest to. I kolejny zbiorniczek to jest ten zbiorniczek z super red krystalami. Tutaj też, słuchajcie, krewety są, wszystko żyje, wszystko pięknie, także no cieszę się, nie? Że tak fajnie to sobie tutaj działa. Ładne zbiorniczki, w ogóle czyste, sterylne, takie. Nie lubię może aż takich sterylnych zbiorników, lubię jednak jak tutaj coś tam się dzieje i jest gęściej i więcej, ale to z czasem i tak wszystko się rozrośnie, a jestem naprawdę zadowolony, że te zbiorniki ładnie wyglądają. Tutaj, jak pamiętacie, były one zakładane na podłożu Ada Amazonia, na Goldzie i naprawdę super, nie? Naprawdę super, jestem mega, mega zadowolony z tych zbiorniczków. Długo dojrzewały, ładnie dojrzały i wyglądają naprawdę ładnie, czyściutko, nie? To są takie zbiorniki, widać, że nowe, nie? Że to jest nowy, świeży zbiornik i wygląda fajnie, nie? Bo na przykład stare zbiorniki, nie wiem, zobaczcie tutaj. To jest zbiornik z tymi krewetkami Raccoon Tiger, nie? Raccoon Tiger i on, słuchajcie, będzie miał już z 5 lat. 5 lat i ja tego, słuchajcie, nie ruszam. I tutaj krewety cały czas banglają, tylko widzicie, że filtry niektóre przestały działać. Tam jeden pyrka, więc sobie będzie trzeba odetkać ten jeden filterek, albo wyczyścić, albo no, to tak, żeby to miało ręce i nogi, albo po prostu adapter założymy ten od Rafała Ruty do tych filtrów, bo się pewnie przytkał. I to są stare zbiorniki, nie? I widać po prostu po zbiornikach tych, które są takie już zbiorniczki, które mają też trochę czasu, to widać, że jest to stary zbiornik, nie? Zobaczcie, tutaj mówię, że jest ładny, sterylny zbiornik, no bo faktycznie jest ładny, czyściutki, przejrzysty, woda kryształ. Wygląda to pięknie, nie? Jest tylko mała kulka tutaj roślinki i to wszystko, ale to z czasem się wszystko zmieni, nie? Wszędzie, gdzie zakładałem zbiorniki, to robiłem taką małą kulkę na przykład jakiegoś tam mchu czy innej rośliny, a później się robi takie coś, nie?
Robi się takie coś i świata nie widać, nie? Jest cały zbiornik zarośnięty w danej roślinie, w mchu, czy co tam wsadzimy, nie? Także to tak zawsze, zawsze tak wygląda, nie? Mimo że ja później wyrywam, staram się... Czekajcie, tu wam też pokażę, jaka tu jest gęstość. Staram się tego mchu dawać troszkę, odrobinkę. To z czasem i tak tego się robi cała masa. Wrzucimy pokarm, to na pewno. Zaraz sobie do krewetek. Zabieram się za podmiany wody też, więc muszę uzupełnić, bo zobaczcie, że tyle mi odparowało wody, więc zawsze przed podmianą, zanim zacznę cokolwiek tutaj robić, zacznę spuszczać wodę, podmieniać, no to muszę pierw uzupełnić czystą wodą RO, bo to musicie wiedzieć, że tutaj tylko czysta woda RO odparowuje, więc nie możecie uzupełniać wodą z solami, tylko musicie uzupełnić pierw czystą wodą RO z powrotem, nie? Więc wszystkie te zbiorniczki, gdzie tutaj są poniżej, widzicie tych kresek, mam kreski porysowane, więc uzupełnię sobie czystą wodą RO. No i dopiero później zacznę robić podmiankę wody. Podmiankę wody u mnie bez zmian, sole GH plus LC z firmy Qualdrop, bakterie z firmy Qualdrop. Od całe życie moje takie hodowlane praktycznie to jest tylko firma Qualdrop. <laughs> I tak to wygląda, nie? No ale tak widać, nie? Że w niektórych zbiornikach bardzo mocno ubywa tej wody.
Było, nie? A w niektórych
Troszeczkę wody ubyło i trzeba wszędzie pierw uzupełnić. Także zaraz się tym zajmę. No, ostatnio walczyłem z rzęsą i tej rzęsy znowu jest cała masa. To jest taka walka z wiatrakami. Co wyciągnę tej rzęsy, to później ona znowu wraca i jest bez zmian, także z rzęsą to jest jak jest. Dobra, wrzucimy, słuchajcie, pokarmu. Krewetki się trochę zlecą, a się skupimy na tym dużym zbiorniku.
wygląda. Pokażę wam, jak
Coś wam poopowiadam, jak on teraz wygląda, jak to było i co tam się dzieje i jak on jest zrobiony, bo naprawdę świetny zbiornik. No dobra, mamy ten zbiorniczek, duży zbiornik, to jest największy zbiornik u mnie na hodowli. Tutaj trafiły PRL-ki. Zbiornik, słuchajcie, pierwszy taki zbiornik u mnie. To jest, słuchajcie, zbiornik bardzo duży w porównaniu ze wszystkimi pozostałymi zbiornikami, jakie mam na hodowli. To jest, rzekłbym, że to jest gigant, bo zbiornik, jak nie wiem, czy pamiętacie, na metrówce wam pokażę, tutaj jest 80 cm długie. Głęboki jest, słuchajcie, na 40 i wysoki jest na 40. Czyli taki zbiorniczek 80, 40 na 40, to już sobie możecie policzyć, że to jest kawał, słuchajcie, wody. Szczególnie jeżeli mowa o zbiornikach krewetkowych, nie? Bo jeżeli chodzi o zbiornik akwarystyczny, to tutaj szału nie ma, nie? Ale jeżeli chodzi o zbiornik krewetkowy, to bardzo fajny zbiorniczek. Tutaj pierwszy raz też użyłem w sumie takiego rozwiązania, że jak widzicie, dałem te pojemniki. W tych pojemnikach jest także podłoże Ada Amazonia Złota. Na dnie jest bardzo cienka warstwa podłoża. Możecie zobaczyć, że tutaj, o, tak Wam pokażę. Patrzcie, że dno to jest dosłownie tam, nie wiem, z pół centymetra wysokości, jeżeli chodzi o podłoże. Ale w tych pojemnikach tego podłoża jest znacznie więcej i są posadzone tam jakieś roślinki i naprawdę no, działa to spoko. Do tego mamy wrzucony korzeń, duży korzeń, który, jak też mówiłem na filmie, jak zakładałem ten zbiornik, korzeń, który leżał u mnie na strychu ze 3 lata, 4 lata, może 5 lat, nie wiem. Jak jeszcze trzmiel był na ulicy Rogowskiej, stary ten sklep na ulicy Rogowskiej, tam chyba 54, to wtedy właśnie zakupiłem ten korzeń i stwierdziłem, że może kiedyś się przyda, nie? I ten korzeń tak sobie leżał na strychu, leżał, leżał. Któregoś dnia właśnie robiłem porządki na strychu i zobaczyłem, że on tam jest, taki zakurzony już, wiecie, brzydki i stwierdziłem, że trzeba w końcu coś z nim zrobić, nie? I ten korzeń tutaj mi bardzo podpasował, bo zbiornik wysoki, więc stwierdziłem, że idealnie będzie się nadawał do tego zbiornika, więc 3 pojemniki z podłożem Ada Amazonia Złota. Filtracja tutaj jest ciekawa. Dla tych, co nie oglądali, to pewnie gdzieś tutaj po drodze link się pojawił do tego odcinka, gdzie zakładałem ten zbiornik, ale filtracja jest, słuchajcie, tutaj mega ciekawa, bo za filtrację w tym zbiorniku robi tutaj filterek, który widzicie, taki z Aquanowy. To jest tak jak coś jak u Jecik trójeczka, tylko z dołożoną tą ceramiką na dole, nie? To macie tutaj ten z Aquanowy, on jest tutaj w tym miejscu. I tam z tyłu jeszcze się kręci ten filterek fluidyzacyjny, filterek z firmy Qualdrop. Znaczy to jest firma Hyger producentem tego filtra, ale dystrybutorem u nas w Polsce jest firma Qualdrop i to są, pokażę Wam, Tam może je będzie widać. Widzicie, to są takie ruchome kulki. To jest taki fluidyzacyjny, w środku jest taki zasyp, który się nazywa Kaldness i on tam się kręci w tym filtrze. Bardzo fajny filtr, jeżeli chodzi o biologię. To naprawdę robi robotę. A głównym sercem tego zbiornika i głównym sercem filtracji w tym zbiorniku, bo te to tak w sumie traktuję te filtry dwa takie pomocnicze na ten zbiornik, bo jednak lubię mieć dużą filtrację w zbiorniku, ale głównym filtrem jest ta cała ściana tutaj, słuchajcie, filtracyjna, ten cały Hamburg, przepotężna gąbka, która się znajduje w tym miejscu, czyli gąbka ma 40 na 40, bardzo duża gąbka i tam są, słuchajcie, dwa kominy. Dwa kominy odpowiedzialne za zaciąganie wody za gąbki i przelewanie tej wody tutaj na tą stronę, gdzie są krewety, nie? Są dwa kominy u góry i potężny kawał tej gąbki, nie? Naprawdę świetna, świetna filtracja. Krewetki, jak możecie zobaczyć, przepadają też za tą filtracją, bo zobaczcie, co tutaj się dzieje i to tak jest cały dzień. Cały dzień, słuchajcie, krewety siedzą, żerują na tym. Jeżeli nie karmię tych krewetek, bo nie wiem, bo zapomniałem, nie mam czasu, albo robię im jakąś głodówkę 1 czy 2 dni, to ta gąbka, słuchajcie, jest cała, totalnie cała jest w krewetkach, nie? To jest taki paśnik dla krewet. Bo tutaj krewet jest naprawdę cała masa. To jest zbiornik, który świetnie zaskoczył. To jest zbiornik, który naprawdę, naprawdę wygląda rewelacyjnie. Dojrzewał długo, 3 miesiące chyba, 3,5 miesiąca. Też miałem jakby czas tutaj na ten zbiorniczek i tutaj wleciały krewetki PRL i naprawdę te krewetki no, mnożą się tutaj bardzo, bardzo mocno, nie? Bardzo mocno i przyglądając się krewetkom, to jakościowo wszystkie są praktycznie jednakowe. Nie ma jakichś takich, wiecie, odpadów totalnych. Naprawdę wygląda to ładnie. Tam jedna, dwie, pięć może krewetek gdzieś tam wyłowiłem, które były takie mocno średnie, ale reszta naprawdę jest bardzo, bardzo ładna. Oczywiście tutaj jest cała paleta, jeżeli chodzi o gradację tych krewetek, bo żeby to teraz przeselekcjonować pod względem gradacji i tak dalej, no to tutaj, wiecie, by musiał mieć pełno kolejnych zbiorników, więc tutaj jest miks gradacyjny w tym zbiorniku, ale naprawdę, naprawdę świetnie to wygląda. I zaraz wrzucę pokarmu trochę, to Wam pokażę, jak się krewety zlatują. No, z racji tego, że tych krewet tutaj trochę jest, więc też potrafią te krewety troszkę zjeść, nie? Więc na liścia Wrzucimy tutaj troszkę, zobaczcie, to nie jest tam, że jedna pałka dwucentymetrowa, tylko tego trzeba tutaj troszkę wrzucić. O, damy sobie tak kamerę i zaraz się tutaj krewety na dole zlecą. O, zrobimy sobie tak i poczekamy, niech się krewety zlecą, nie? Więc pod tym względem, jeżeli chodzi o rozmnażanie krewetek, o to, jak im tutaj pasuje w tym zbiorniku, to naprawdę no, robi to robotę. Tutaj było wpuszczonych ze 30 sztuk krewetek. Oczywiście takich nie za dużych, nie? Z 30 sztuk i tego się tutaj po prostu namnożyło tyle, że głowa mała, nie? No tego jest wszędzie, wszędzie są krewetki. Także naprawdę fajny, fajny zbiorniczek. Także bardzo fajny zbiornik i zawsze to wszyscy wiedzą, akwaryści, że większe zbiorniki to się dużo łatwiej prowadzi. Dużo łatwiej się prowadzi, dużo więcej wybaczają, jeżeli chodzi o jakieś błędy, które możemy zrobić w trakcie prowadzenia takiego zbiornika, bo tutaj dodamy czegoś za dużo, tutaj czegoś za mało, tutaj na przykład podmiany przez x czasu nie zrobimy. Tak jak ostatnio miałem taką, wiecie, sytuację, że mi się nie chciało z krewetkami jakby zajmować, nie miałem na to czasu i przez tam pół roku nic praktycznie przy krewetkach nie robiłem, dolewałem tylko wody, podmian praktycznie nie robiłem. To inne zbiorniki na tym ucierpiały i to widać, nie? Po ilości krewetek, po jakości zbiorników, jak zbiornik po prostu wygląda. Mały taki zbiornik tam 30-litrowy, gdzie nie robimy podmian, to widać po prostu, nie? Jak to wszystko tam siada w tym zbiorniku, jak rośliny wyglądają, jak krewetki wyglądają, ilość krewetek i tak dalej, i tak dalej. A w tym zbiorniku, z racji tego, że to jest duży litraż, jest duża filtracja, jest dużo roślin, no tutaj zero po prostu jakiejkolwiek tutaj zmiany, nie? No krewetek, znaczy wiecie, może gdybym robił te podmiany i bardziej się opiekował też tym zbiornikiem, to tych krewetek może by było tutaj 3 razy tyle, ale patrząc na ten zbiornik, a na inne zbiorniki, to po prostu rewelacja, nie? Tutaj nic się nie wydarzyło, zbiornik wygląda ładnie, rośliny wyglądają ładnie, nie ma jakichś pognitych roślin, nie ma, słuchajcie, glona, nie? To jest też taka ciekawostka, że mimo że brak podmian i tak dalej, to w niektórych zbiornikach po prostu szyby zarastały strasznie glonem, a tutaj teraz tylko przetarłem z takiego pyłku, żeby było do kamery ładnie widać, ale ja tego zbiornika nie czyściłem w ogóle, ani razu, słuchajcie, nie czyściłem tego zbiornika. I on wygląda, no, rewelacyjnie, nie? Także Fajnie, fajnie. No duże zbiorniki to jest jednak to i też gdzieś tam z tyłu głowy mi tak zaświtało, że może faktycznie zlikwidować trochę tych maleństw, tych malutkich zbiorniczków, które mam nawalonych tutaj niemało. I zamiast tych takich małych zbiorniczków po 25 litrów, jak tutaj są, to po prostu niekoniecznie wysokie, ale stawiać takie jeden duży zbiornik, nie? Jeden duży, jeden duży i się skupić na kilku tylko, na kilku krewetach. Nie mieć takiego przekroju, jak teraz mam, tylko sobie zrobić PRL-ki, PBL-ki, jakieś Tajwany, miks Tajwanów, jakieś galaksy czarne, czerwone, do tego Tigerków tam parę jakichś takich typu, nie wiem, tam Red Devil czy Black Devil, Orange Eye, jakieś super red krystale i tyle, nie? Żeby nie iść może aż w taką ilość zbiorników, nie? No zobaczymy, bo widzę, że jak nie ma się czasu, to duże zbiorniki dużo lepiej się prowadzą i no, wyglądają pięknie, że tak powiem. Nowe zbiorniki, które zakładałem, też wyglądają spoko. Sobie powolutku dojrzewają, tu sobie coś pyrka, więc tu mamy jeden zbiorniczek, który dojrzewa. Tu mamy, słuchajcie, drugi też ładny, czyściutki zbiorniczek, który dojrzewa. Tutaj mamy trzeci zbiorniczek, który też sobie dojrzewa, więc będziemy niedługo przekładać jakieś krewetki i coś kombinować. Więc tutaj jest trzeci zbiornik pusty, który też dojrzewa i też macie, o, ten filterek, o którym wam mówiłem, ten fluidyzacyjny, on wygląda tak, w całej okazałości. Więc tu mamy kolejny i na samym dole, o, gdzie tutaj? I na samym dole mamy kolejny czwarty zbiornik, który dojrzewa i tutaj będziemy po kolei stopniowo przenosić krewetki z tych starych zbiorników, takich starych, starych, które są tutaj, bo niektóre są już naprawdę wiekowe i fajnie jakby tutaj zrobić z tym porządek. Też na ostatnim filmie pokazywałem wam ten zbiornik i mówiłem, że tu przykryłem szybą, bo się podnosił ten filtr, się odczepia się przyssawka i filtr leci i działo się tak, że ten filtr potrafił się odczepić i woda się delikatnie wylać na zewnątrz, bo tak się przekręciła ta fajka akurat w momencie, kiedy się filtr odczepił. Więc ja tutaj dałem szybę, ale to było też złe rozwiązanie i zostawiłem, teraz już wymieniłem przyssawki, ale zostawiłem znowu na tych starych przyssawkach, słuchajcie, i z któregoś dnia przychodzę tutaj na hodowlę, a wody w akwarium gdzieś tyle jest.
Wszystko się wylało. Wszystko się wylało tutaj. Zobaczcie, jak teraz wygląda ta płyta. Jak ona tutaj, zobaczcie, co się stało, nie? Wszystko się wylało, słuchajcie, na tą płytę i patrzcie, jak dół wygląda. Jak się zapadł. Widzicie? Nie wiem, czy to będzie na kamerze widać, ale zobaczcie, jakie tu jest jajo. Jak to się tutaj wszystko zapadło. Więc to koniecznie do wymiany. W Castoramie muszę podjechać do Castoramy, zamówić taką płytę i ściągnąć te 4 akwaria stąd i wymienić tą płytę na coś porządniejszego, takie jak robiłem tutaj. Wszystko ładnie zrobione, zalakierowane takim lakierem jachtowym i to jest, słuchajcie, sprawdza się perfekcyjnie, nie? A to koniecznie do wyrzucenia, bo to jest tragedia jakaś. No i tak to. I tak to wygląda. Ja się zabieram teraz za podmianę wody, raczej pierw będę uzupełniał, bo to we wszystkich zbiornikach, zobaczcie, trzeba pouzupełniać, więc ja w pierwszej kolejności zabieram się za uzupełnianie odparowanej wody, a później działam z tym, z podmianą wody. No dobra, to trzymajcie się. Cześć, cześć, miłego dnia.